<laughs> Idę, bo idę. Sam wyciera sobie nami dupę. Marcin wziął na parę godzin łowienia.
Kierowniku złoty.
Ja nadzoruję.
Ale zobacz, co znalazłem. Płyn do dezynfekcji ran. Motor Schaden kaput.
<laughs>
A ich auto stoi tu na wprost.
A szli żeśmy pół godziny.
To akurat Darek nie pomoże, bo tam są najlżejsze rzeczy. Wziąłem ci power sanka.
Dobrze, dobrze. Ja, ja patrzę, jak wam idzie. Dobrze, teraz prosto cały czas. Nadzór to też jest ważna funkcja. Teraz w lewo. W lewo, trzeba patrzeć pod nogi, tak.
A gdzie niedźwiedzie?
Zwabisz dźwiedzicę, Marceli.
Mam ruję.
No, no to...
Myślisz, że niedźwiedzica się szykuje?
<laughs> Sądzę, że już to poczuła.
To może być ten czas, no.
Tu są oszyłem zęby.
Wczoraj tego burgera <laughs> wyżyganego zjadła, a to dzisiaj jest twoja.
Oj, tu można to...
I tutaj cyganie i uchodźcy.
Tu, tu masz na tym połóż, połóż na jego przynętach, żeby nam nie rozmiękło, bo on będzie to niósł później.
I woda.
Motor.
No to jest, to jest, do, mam dole,
Szaden.
Ale wiecie co, z, z różnymi idiotami już jeździłem na ryby, ale prze,
dolewki do multivana.
Z takimi to.
przebija się kurde wszystko.
<laughs> To nam schlebia.
Dziękujemy. Ja to nawet...
Co tam masz, Marcin? Pokaż, co masz dzisiaj przy...
To na dwie godziny to ja biorę kurna jedną kanapkę, a nie?
A, no to dobrze, to nie będziesz jadł. <laughs>
<laughs> No to zobaczymy, z czym masz kanapkę.
Opa, znalazłem takie u mnie, to nie twoje?
Moje. Co masz w menu?
Tyle mamy samego mięsa. To będzie tak z pięć kilo.
To na tydzień. Na tydzień dla pięciu osób.
Nie, tu będzie karkówka w keczupie. A tu będzie schabowe są.
Ketchup w karkówce.
Bez keczupu.
No. Już są w panierce, taki...
Ale jak chcesz zjeść i schabowy, i karkówkę jednocześnie?
To najpierw jedno, jedno na obiad, drugie na kolację.
Zobaczysz, dowiesz się za godzinę. Cytryną sobie możesz potem pokropić jak rybę. Co tu jeszcze masz?
Miarkę, żebym mierzył macicę, głowacicę. Nie, bym taka dwadzieścia osiem dzieci lubią. Taka na patelkę na raz. A to jest bułka tarta.
Myślałem, że lody.
Lód będzie, lód będzie później.
Co tam masz? <laughs> Także tego się...
Kawę robimy.
Dekujemy się tu i zostajemy. Dawaj kaweczkę.